La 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 la. Czy to bardzo źle? Co ja zrobię? Nic nie zrobię, dobrze mi tak. Co ja zrobię, że cię lubię więcej, niż bym chciała. Jeśli powiem, że nie lubię, to bym ci skłamała. Moje szczęście widzę w tobie. Czy to bardzo źle? Co ja zrobię? Nic nie zrobię, dobrze mi tak.
Uczestniczymy w 9. przeglądzie twórczości artystycznej osób niepełnosprawnych na terenie DPS-u Pelplin. Jest to też duże wydarzenie i dla naszych mieszkańców, jak równo i dla mieszkańców domów gości, którzy są z nami. W domach naprawdę dużo się dzieje. Zresztą dowodem jest ten przegląd i inne na terenie innych domów są ligi karciane i inne imprezy organizowane. Także czas wolny dla mieszkańców naprawdę jest zorganizowany.